W pierwszym przykładzie mamy następującą nierówność. 7 piętnastych jest mniejsze od takiego ułamka, a ten ułamek jest mniejszy od 8 piętnastych. Już możemy się troszeczkę cieszyć, bo widzimy, że wspólnym mianownikiem dla tych dwóch ułamków jest liczba 15. No więc kolejnym naszym działaniem będzie rozszerzanie tych dwóch ułamków. Najpierw przez 2. Dlaczego? Ponieważ my musimy teraz zastanowić się, jaką liczbę należy wcisnąć między siódemkę i ósemkę. No oczywiście chcemy mieć liczby całkowite, czyli liczba a nie może być równa powiedzmy 7,1. To byłoby zbyt proste. No więc poszukajmy troszeczkę inaczej. Tak jak mówiłem, pomnóżmy te dwa ułamki przez 2 drugie. Co otrzymamy? Tutaj 14 trzydziestych. Tu zostawiamy a przez b, a tutaj jak wymnożę przez 2 drugie, to otrzymam 16 trzydziestych. No i super. Wszystko już ładnie widać, bo między tymi dwoma ułamkami mieści się liczba 15 trzydziestych. Zapiszemy 14 trzydziestych jest mniejsze od 15 trzydziestych, a to jest mniejsze od 16 trzydziestych. No to proponujemy, że liczba a wynosi 15, jest to liczba całkowita, liczba b wynosi 30 i to też jest liczba całkowita. Być może niektórzy z Was zastanawiają się w tym momencie, czy ja korzystam z jakiegoś prawa, które pozwala mi mnożyć te dwa ułamki akurat przez dwie drugie. Dlaczego te liczby wybrałem? No, takie mi przyszły do głowy. Dwie drugie to inaczej 1, prawda? Czyli mnożąc dowolną liczbę przez 1, to jest cały czas ta sama liczba. Ale mógłbym na przykład te dwa ułamki wymnożyć przez 3 trzecie. Nie ma problemu. Co byśmy otrzymali? Z pierwszego ułamka miałbym 21 45. Nie wiem, czy coś będzie widać. To może ten kolor. 21 45, a z drugiego ułamka otrzymałbym 24 45. I taka osoba, która by mnożyła przez 3 trzecie, mogłaby później mieć dwie odpowiedzi do dyspozycji, bo na przykład między te dwa ułamki możemy wcisnąć 22 45 i 23 45. Tak?
Dlatego to, przez jaką liczbę czy przez jaki ułamek będziecie rozszerzali, to już właściwie ta decyzja należy do Was. Ja zawsze zaczynam od tej najprostszej, od tego najprostszego mnożenia 2 drugie, no bo wtedy wiadomo, że wyjdą nam dużo mniejsze liczby. Im większe ułamki będziecie wymyślali, no to tym więcej tych działań w pamięci będziecie musieli wykonać. No i nie zawsze one będą, no możecie się gdzieś pomylić, prawda? Dobra, idziemy dalej.